No halo, halo, cześć i czołem. Słuchajcie, po ostatnim odcinku, znaczy ostatnim, wcześniejszym, bo ja kręcę ich kilka na raz. W każdym razie po odcinku, gdzie robiłam koniczynki na odcinek z komentarza. Bardzo dziękuję jeszcze raz za tamten pomysł na odcinek. Mówiłam, że jak coś, to zrobię krzyżówkę, nie? Więc wzięłam te ekspres losy yy, po piątce, cztery, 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 cztery. Yy, ale przy okazji sobie wzięłam mega krzyżówkę, piętnastkę. Puch, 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 puch. I mamy, mam, mam zwrot, czyli mam dwadzieścia yy, złotych. Haha, cieszy Michę. Dobra, więc co? Zabieramy się za te losy. Będą jeszcze losy inne, będzie różna kombinacja. Nie wiem, czy wezmę te słówka za piątkę, bo jakoś nigdy nie miałam tam, biorę pierwszy lepszy, nigdy nie miałam tam aż takiego szczęścia. Yy, ale coś innego. Oczywiście we, ten, jak to się nazywa? Vegas, nie, Vegas to nie jest coś, co, co mnie uwielbia. Ja to zresztą też nie. Zaczynamy. A, więc pewnie Vegasa nie będzie, bo to nigdy mi nie oddało. Nie wiem jeszcze, jeszcze zobaczę. Dawaj, dajcie znać w ogóle, czy wy lubicie te, o, ekspres losy. Jak tam u was to jest? Bo ja tak, to jest taka faza, nie? M. Jest tak, że one są fajne i naprawdę by się brało, <laughs> że tak powiem, nie? J. Widzicie? Widzicie. Frezja. A jest taki czas, że jajku, drażnią, bo nic tego ekspansja nie przynosi. C. E, więc nie wiem, dajcie znać, jak wy to macie do tego. Gdzie jest to C? Nie ma C? Uhuhu, D. Ada to nie wypada. Pierwsze dać nam, o Adam drugie. Adaśko, Adaśko. Mm, doba. I tu. Prawda, prawda. Y. Więc dajcie znać, jak, jak wy do tego podchodzicie. Splot wydarzeń się tak, że Y nie ma W. W, W, W. Co to tak? Takie dali z taką ilością E, T. Stos. Splot. I co? Efekt. K T. Efekt. Ok. L. Lis. Splot. No i tak jak mówiłam, że nie wiem, co mówiłam. Z. Że po prostu tak średnio czasami chce się drapać te ekspres, losy, zapas. A czasami po prostu nie drapać. Przecież to się nie drapie, Monika, no. Ja nie wiem. I. I co teraz nam tu wyjdzie? Lis.
I chyba tyle. F. F, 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 F. Fryzja. I tyle. H. Ale zabłysnęliście. P. Prawda. Zapas. K. Ekspansja. I co? I efekt. B. B, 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 B. Bem. Doba. B. B. Tyle. V. V. Ej, jedźcie, dajcie spokój. O. O, mamy dobę. Mamy trzecie, czyli mamy wygraną. O, S. I co? Czego tutaj nie było? E, N, R, W było? A jak? Prawda? Ale R nie było, S, P było. Mhm. Czyli co? Powtarzało się S, R, E, N. Mhm. No dobra, ale mamy trzy, czyli mamy co? Piątaka. Hehe. Na kubkę zwycięzców lecimy dalej. No to szukamy. S. Syn. Les. S, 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 S. Kwaka, marzec, no nie tu, nie tu, nie skuter. Kos. I cios. K. K. No ko, koka, kwoka, nie koka. Skuter. No tak mi się spodobał ten mazak, no mówię wam, ładnie marzę. Tyle. V. Potrzebne jak drzwi w lesie. C. C, C, C. Marzec, mam zawias. Rycyna. H. Halny. Uhuhu. F. Mm, nie widzę. I. Przynajmniej I dalej. Batik? Batik? Serio? O. Nos. Sola. Kwoka. Okos. Mamy pierwsze. Pyk. Więcej nie widzę. M. Marzec. Y, tyle. A. O, A dali. A to mi się podoba. A to tak. A tu. I tu. O. Y, halny. Tu jeszcze. Rycyna. I tu. I chyba tyle. R. R, R. Tu. R. Ner. Tu. Marzec. I chyba tyle. W. Kwo. Aha, tu było jeszcze A, kwoka, czyli drugie jest kwoka. W. Owczarek. G.
X, dajcie spokój, E. <laughs> Les, marzec. Zielener i skuter. I chyba tyle. T. Bati. Skuter. U. O, skuter. Czyli mamy trzecie? Tak, ładnie. I Y. Tyle? I, a Y jeszcze tu. N nie było, B, D nie było, Z, L, Y tu. E było, a jakże? Ale Z, N, L, dobra, ale mamy trzy, czyli mamy kolejną piąteczkę. Kolejną piąteczkę, podoba mi się. I lecimy dalej. S. Zaczynamy znowu od S. Znowu tam też było od S? A i jak? Tu jest eliksir młodości, rosa, oset. I... No. I. No i co nam to da? Zobaczymy zaraz. Eliksir marki Ikar. I, i, i tu, i ładnie, i umizgi w kiwi. N. N dalej, jak miło. Zakon Felicja Dno. I o tu. Chyba tyle. H. Nie ma. P. P, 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 P. Nie ma. T. No najlepiej jak dadzą jakąś polską literę, nie ma. Aha, to tym sposobem idziemy do M. Umizgi, tym. Marki. I tu. Aluminium jak się odkłada w mózgu, ojojoj, L. Eliksir. Tu. Tak. Y. Tym sposobem mamy pierwsze słowo. H. G. Gra. Pozorów i umizgi. Chyba tyle, nie? Tak? W. W. Kiwi. I tyle. A, no to ładnie. Gra. Anomalia. Zakon. Ada. I kar i marki. Tyle? Chyba tak. Z. Umizgi. Ok. F. Nie ma. D. Ada. Drugie. Nie ma. Więcej. E. Eliksir. O. Z. R. N. Tyle. V. Jesie. B. Boa.
Czyli nie dali O. O, K, R, U. O, K, R, U. O kurczaki. Czyli tu pusto. I zobaczymy ostatnim, ostatnim nadzieja. Dobra. Czy tu cokolwiek będzie? F. Krokus, coś tam F, Jacek tu nie ma. G. Punkt gra. Nie. P. Punkt. P, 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 P. V. E. To rozumiem. Neon. Abel, Lej, czy Emu i Jacek. Pozdrawiamy Jacka. Jakkolwiek Jacek jest. M. Na sali M, M, M. No. I. Sikorski. Mhm. Mhm. L. Lej. Z. Oczko. Beza. Ok. U. M. No i U do się ta krzyżówka, czy nie? Punkt, krokus, Kutno. Lecimy dalej. A. Ładnie. Sroka. Jar. Tu. Wystarczy, żeby dali B i byłoby ładnie. Chyba tyle. X, dajcie spokój. K. Krokus. Punkt. Jacek. Sroka. Aha. T. Kutno. Berat. I punkt. R. Chyba rozpad. R gra. Drugie. R sroka. Tu. Pom, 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 pom. Było Z. Dobra, chyba tyle. N. Punkt. Mamy trzecie. Fajnie. N. Mówiłam N, tak? Tak. Neon. R było. Yy, chyba tyle. J. Jacek. O, Jar. Mamy czwarte. Uuu, lej. Mamy piąte. Uuu, uhuhuhuhu. Ładnie. J tyle. O. Krokus. Coś tam, coś tam. Oczko, sroka, udo. O, Kutno! Kolejne. Neon. O, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem? Naprawdę? Raz, dwa.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem słów. Zaraz to jeszcze raz przeliczę, ale siedem słów to jest czterdzieści złotych. Wow, czekajcie. Jeszcze raz ja sobie to przeliczę. <laughs> Kutno. K, U, T, N, O. Raz. Neon. N, E, O, N. Dwa. Lej. I patrzcie, równo puchnie L, E, I. To jest kolejne. M, U. E, M, U. Kolejne. Punkt, nie wiem, czy mówiłam, P, U, N, K, T. Gra. Patrz, czy dobrze. Raz. G, R, A. Jar. I, A, R. pięćset razy, czyli Kutno, neon dwa, lej trzy, emu cztery, jar pięć, gra sześć, punkt siedem. Dobrze ja to liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem <laughs> i czterdzieści złotych. Dobra, podsumujmy to. Słuchajcie, na cztery losy krzyżówka nie spisał się ten jeden. Sprawdź, Marcin, jeszcze, czy dobrze to, to, to patrzę. Marcinek, sprawdź, czy się naprawdę nie spisał ten. Ale te to pięknie, szczególnie ten jeden. Tutaj mamy piątaka, tu mamy piątaka, czyli dwa po piątce, czyli dycha. I tu mamy rewolucję, bo czterdzieści złotych. Więc na dwadzieścia złotych mamy pięćdziesiąt złotych z losów, nie? A dwadzieścia złotych był taki wkład. No i tu dwadzieścia. Więc wow, ten to jest piękny po prostu los. siedem słów i czterdzieści złotych. Drugi raz w tych losach krzyżówka. Także mnie się bardzo podoba. Nie pisz poniżej tej linii, więc tutaj nie możemy pisać. Ale tu? Nie ma, nie? Czyli jeden los się nie spisał, trzy się bardzo spisały. Dycha i czterdzieści, pięćdziesiąt złotych. Także ja dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Było mi bardzo miło, że byliście. Dziękuję za polubienie, subskrypcję, komentarze i mamy piękny odcinek, naprawdę piękny. pięćdziesiąt złotych na odcinku. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Pa, pa.